Próbny egzamin ósmoklasisty dwa tysiące dwudziesty pierwszy marzec, zadanie czternaste. Mamy w informacji w zadaniu, że mamy podany bok rombu ma długość siedemnaście centymetrów i jedna z jego przekątnych ma długość trzydzieści centymetrów. Pozwoliłem sobie tutaj sporządzić pomocniczy rysunek właśnie tutaj, abyśmy mogli wytłumaczyć sobie takie poszczególne zależności, jak obliczyć sobie tutaj tego pola tego rombu. Musimy sobie przypomnieć pewne zależności, które wynikają tutaj z cech rombu, które zachodzą właśnie w tej figurze, czyli musimy na pewno pamiętać o tym, że romb to jest nic innego tylko kopnięty kwadrat, czyli skoro to jest kopnięty kwadrat, to będzie miał długości wszystkich naszych boków będą dokładnie takie same. Kolejna cecha, która wynika z, tutaj z rombu, to jest nic innego, że przekątne przecinają się dokładnie w połowie. Wiemy, że nasza przekątna, jedna z naszych przekątnych będzie miała długość trzydzieści centymetrów. Ja tą przekątną oznaczyłem sobie kolorem czarnym i to będzie odcinek A C. Wiemy, że ona dokładnie będzie miała tutaj, cała długość będzie tego odcinka A C wynosiła trzydzieści centymetrów. Ale skoro przecina się dokładnie w połowie i dokładnie na pół tutaj, to wiemy, że odcinek, długość tego naszego odcinka w tym miejscu nam będzie wynosić piętnaście centymetrów. Natomiast po drugiej stronie oczywiście drugie piętnaście centymetrów. Natomiast my, żeby obliczyć sobie naszego pole, naszego rombu, musimy wykorzystać wzór na przekątne E razy F przez dwa. Żeby obliczyć sobie to pole, musimy poznać długość drugiej przekątnej. Zauważmy tutaj, że nasze przekątne przecinają się pod kątem prostym. Skoro przecinają się pod kątem prostym, powstaje nam tutaj pewnego rodzaju trójkąt prostokątny. Skoro trójkąt pojawia nam się trójkąt prostokątny, możemy sobie tutaj obliczyć długość tego naszego boku tutaj x z twierdzenia Pitagorasa, układając twierdzenie Pitagorasa w postaci a kwadrat plus b do kwadratu równa się c do kwadratu, czyli stosunek sumy dwóch przyprostokątnych do kwadratu równa się przeciwprostokątnej do kwadratu. Naszymi przeciwprostokątnymi będzie na pewno ten bok x, czyli x do kwadratu plus piętnaście do kwadratu to będzie druga przyprostokątna, równa się przeciwprostokątna, czyli siedemnaście do kwadratu. Jak sobie tutaj teraz podniesiemy tę liczbę do kwadratu, otrzymamy sobie pewne wyrażenie, które na podstawie tego będziemy mogli sobie obliczyć wartość naszego x, czyli naszego boku x, przez którego sobie tutaj oznaczyliśmy. Teraz w ten sposób będzie piętnaście do kwadratu, to otrzymamy dwieście dwadzieścia pięć, natomiast siedemnaście do kwadratu to będzie nic innego, tylko dwieście osiemdziesiąt dziewięć. No i teraz obliczając sobie to naszą równanie, przerzucamy naszą niewiadomą, znaczy naszą niewiadomą zostawiamy po lewej stronie, natomiast tutaj liczby nasze wiadome przerzucamy na prawą stronę ze zmienionym znakiem. W ten sposób otrzymamy x kwadrat, to się równa dwieście osiemdziesiąt dziewięć odjąć dwieście dwadzieścia pięć. Jak odejmiemy sobie te wartości tutaj od siebie, to otrzymamy, że x kwadrat równa się dokładnie sześćdziesiąt cztery.
A żebyśmy otrzymali, ile wynosi nasz x, a nie x kwadrat, musimy podzielić przez pierwiastek. Skoro podzielimy sobie przez pierwiastek, to wtedy nasz tutaj w tym przypadku będzie x kwadrat pomnożone przez pierwiastek, czy po prostu podzielone przez pierwiastek, da nam po prostu wartość równą x. Natomiast tutaj wartość pod pierwiastkiem, jak wrzucimy sobie sześćdziesiąt cztery pod pierwiastek, w tym przypadku otrzymamy pierwiastek sześćdziesiąt cztery, a pierwiastek sześćdziesiąt cztery to jest po prostu osiem. Czyli długość naszego tego boku tutaj będzie nam dokładnie połowa przekątnej, to jest będzie tutaj nasz bok, jednocześnie nasza przeprostokątna trójkąta tutaj D S C. Natomiast to będzie też nic innego, tylko połowa naszej przekątnej. Skoro tutaj wynosi długość tej naszej przekątnej wynosi osiem, to po drugiej stronie też będzie wynosiła nam osiem. Czyli łączna długość całej przekątnej będzie nam wynosiła dokładnie szesnaście. Czyli możemy sobie zapisać, że nasza długość jednej przekątnej, czyli tej podanej w zadaniu, będzie nam wynosiła trzydzieści, natomiast drugiej przekątnej, czyli naszej tej drugiej F, będzie wynosiła nam łącznie szesnaście. Mając takie informacje, możemy obliczyć sobie pole naszego rombu. Podstawiając pod ten wzór E razy F przez dwa, otrzymamy trzydzieści razy szesnaście centymetrów dzielone przez dwa. Podzielimy sobie tutaj to przez dwa, otrzymując tutaj jeden, tutaj natomiast osiem. No i trzydzieści razy osiem to jest dwieście czterdzieści jeden, a dwieście czterdzieści jeden to po prostu dwieście czterdzieści. Dodajemy jednostki centymetry kwadratowe i w ten sposób otrzymujemy nasz wynik, czyli odpowiedź B.